Myślę, że też masz takie doświadczenie, że widzisz to, że to się dzieje naprawdę i w moim życiu, ale też w uczestniczkach zajęć, że często właśnie przychodzą zmęczone, przychodzą z jakimiś trudnościami i, i to jest to, czego, w czym mamy udział, że Bóg naprawdę przemienia te nasze smutki, żałoby, lamenty w taniec i, i On naprawdę przynosi, tak, swoją miłość i, i leczy te nasze rany.
Tak, i właśnie jednym ze sposobów uwalniania naszego ciała i naszego serca od napięcia, od bólu jest taniec i ruch uwielbienia, który y, po pierwsze daje taką możliwość wyrażenia przed Bogiem autentycznie tych uczuć, które są w jakiś sposób zagnieżdżone w naszym ciele. Te emocje, które były przez długi czas tłumione, które nie miały takiego upustu, mogą w końcu zostać uwolnione, co w konsekwencji daje takie poczucie wolności w ciele, nie?